Ten, co się kunia boi.
Bo się kunia boję, bo się kunia boję!
Aka łysy skurwysyn z bungee.
Zrobię z tobą fiku, miku na głośnik.
Aka największa pała w Polsce.
You are my fire.
Moi kochani widzowie, w dzisiejszym filmie postanowiłem, że ocenię sobie demko z Faceita Dzinolda. Dzinold aktualnie posiada elo na poziomie 2,5 tysiąca, czyli jest to naprawdę, naprawdę zajebisty wynik. W dzisiejszym filmie pokażę wam całe jego demko i wspólnie ocenimy sobie, czy na te elo zasługuje, czy też nie, ale wydaje mi się, że w przypadku Dzinolda oj, tak będzie zasługiwał, jak najbardziej. Dlatego jeżeli interesuje cię ten temat, oglądaj do końca.
A w tym miesiącu na moim kanale Swistu masz do wygrania właśnie taką prześliczną kosę Gut Knife Doppler Phase 4. Jedyne, co trzeba zrobić, żeby ją wygrać, to wejść na CSGO Skinsa, wpisać kod Swistu, wpłacić 10 zł i wtedy, mój kochany widzu, automatycznie bierzesz udział w tym konkursie. Dodatkowo dla osób, które nie mają 18 lat, a także chcą coś wygrać, na moim Discordzie, na kanale Swistu Kosa, do którego oczywiście jest link w opisie, jest do zgarnięcia totalnie za darmo AK-47, Mglisty Front, StatTraku w stanie Field Tested. Powodzenia!
Dobrze, a więc moi widzowie, zaczynamy. Mapa Nuke, drużyna Dzinolda przepierdoliła niestety nożówkę, zaczyna po stronie terrorystów i zobaczymy, co się tutaj wydarzy. No dobra, ruszamy. A więc Dzinold jest z Glockiem, podchodzi sobie kurnik. Na ten moment wydaje mi się, że kompletnie nie wie, że Anty znajduje się tutaj. Zobaczymy, co tu się wydarzy. O, ale dostał kurwa pizdę na start, ja pierdolę. <laughs> Aż bym się kurwa obliznął, naprawdę. No ten cetek ładną pizdę mu wypierdolił. Nie mówmy, że nie. No coś, czy coś mógł tutaj zrobić? Wydaje mi się, że nie. Instant pizda od CTK i dla Dzinolda jest niestety po rundzie. Dobrze widzowie, runda następna. Pierwszą rundę niestety terroryści przepierdolili, wyniki 1-0 dla strony atakującej. Druga runda, Dzinold z Digielkiem też bardzo często stosuje tą taktykę i on tu chyba słyszy CTK, zobaczymy, podchodzi sobie, nie słyszał niestety i znowu się wyjebał za 0. Na razie ten mecz dla Dzinolda nie zaczyna się dobrze, aktualnie statystyki 0-2, no ale to były, słuchajcie, tylko dwie rundy, pierwsza pistoletowa, drugi jakiś delikatny forsik. Teraz kurwa zaczyna się creme de la creme. Dzinold z kałaszkiem, zobaczymy, co zrobi. Oczywiście wulkan, dalej kurwa zabij go. Wychyl kurwa na Dzinolda. Zobacz to kurwa, zobacz to! Gościu kurwa, jak nawet full auto napierdala, to napierdala w głowę. Ja pierdolę. Lecimy dalej. Okej, runda wygrana. No i w następnej już rundzie, słuchajcie, czyli czwartej, Dzinold został sam na trzech. Zobaczymy, co tu się odpierdoli. Wychodzi wentem na side A, ten side A jest kurwa bardzo pokryty. O, ale kurwa pizdę dał, co jest? Halo kurwa, żydziorek, co tu się odpierdoliło? Kurwa, pokaż to. Jeszcze raz kurwa, repeat kurwa, pokaż to. No to.
Ja, ej! Nie no, jeszcze raz, zwolnione tempo. Zobaczcie to. Dzinold jest kurwa niesamowity. Instant pizda w głowę. Totalnie kurwa. To jest jakaś pierdolona pamięć mięśniowa. Ciekawe, czy to strzelał ręką, czy swoim ogromnym chujem, bo nie mam zielonego pojęcia. Zobaczcie to. Instant głowa. Coś kurwa zajebistego. Lecimy dalej. Naprawdę tutaj mi zaimponował i nawet powiem, że mi lekko dydek drgnął, jak to zobaczyłem. Dobrze, teraz dzinold z AWP-ką. Rundę tamtą poprzednią przegrał. Niestety wynik 3-1 dla Anty, ale terroryści chyba tą rundę wygrają. No i oczywiście dzinold zabije. Szybki strzał od Dzinolda. Wiedział, gdzie jest antyterrorysta. Runda prawdopodobnie wygrana, słuchajcie. No i będzie drugi frag. Nie będzie drugiego fraga. No ładnie dostał w pizdę, ale umówmy się. To już jest 2,5 tysiąca elo. Tu już jest spory poziom i tutaj takie fragi jak teraz będą niestety się zdarzały, bo no ci chłopacy serio dobrze napierdalają. Runda szósta. Dzinold na dorsach za WP, oczywiście ma bardzo pięknego skina jak uderzenie pioruna. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Co ciekawe, antyterroryści na takim delikatnym, delikatnym forsiku. Co tu się odpierdoli? Zobaczmy. Poleciał jakiś smoke. Na razie runda na przewagę a terrorystów, no i dzinold wypierdolił go, kurwa. Zobaczymy, czy zdobędzie ostatniego fraga. Oj, chyba nie zdobędzie, bo antyterrorysta właśnie podchodzi do... Co? Co kurwa, on odpierdolił? Co się odpierdoliło, kurwa? Wy to widzieliście? I on jest pojebany. On jest pojebany. Ja tylko, kurwa, pragnę przypomnieć. Dla przypomnienia. Dzinold ma aktualnie 2,5 tysiąca elo. Po tych 6 rundach sami możecie zobaczyć, że napierdala jak zły. Przypominam, że 2,5 tysiąca elo niedawno miał nasz kochany Piotr Szeliga, który aktualnie jedyne co robi, to się chuja. Zobaczmy to sobie jeszcze raz. Zwolniłem specjalne tempo, żeby zobaczyć, czy dzinold był w ogóle w stanie zobaczyć tego antyterrorystę, bo w chuj mnie to ciekawi, bo dla mnie, bynajmniej z mojego powa, wyglądało to jak idealny frag przez smoka. Zobaczcie to! Dzinold nie był w stanie zobaczyć antyterrorysty, a dał perfekcyjnego kurwa mać skana przez smoka. No takie kurwa rzeczy się nie zdarzają. To się kurwa nie zdarza. Naprawdę coś fenomenalnego od największego kutasa w Polsce. Ja pierdolę. Okej, widzowie, runda już następna. Znowu, że tak powiem, terroryści zdominowali tą rundę. Został jeden antyterrorysta, czyli dzinold tutaj zdobędzie fraga i nie zdobył. Kurwa, CS2 w pigułce. Przedtem zdobył praktycznie dwa popierdolone fragi, czyli tego jakby tą głowę na wyjściu z wentów oraz tego skurwysyna przez smoka, a takiego prostego fraga nie był w stanie zdobyć. Też mi się tak czasami zdarza, że coś, co jest praktycznie nie do zdobycia, no to kurwa robię tak, a jakiegoś prostego fraga nie jestem w stanie zdobyć. No CS2 w pigułce. Okej, widzowie, runda już ósma. Terroryści atakują przez outside. Antyterroryści ustawieni troszkę dziwnie, bo jak możecie tutaj sobie zobaczyć, stoją sobie na... Jeden stoi na rampie, drugi w sajcie A i gdzieś tak powiedzmy, że no tych trzech antyterrorystów jest ustawionych na tym outside, czyli, że tak powiem, są troszkę przygotowani pod wyjście terrorystów i zobaczymy, jak to się skończy.
No i skończyło się niestety chujowo. Dziewiąta runda, dziewiąta runda. Czy nasz kochany Dzinoldzik zdobędzie tutaj fraga? Zobaczmy, zobaczmy, kurwa, co tu się wydarzy. Okej, frag od jego kumpla. I Dzinold też zdobył fraga i trafił headshota. Ja pierdolę. Może na ten moment, słuchajcie, nie ma jakoś chuj fragów, no bo ma 6 fragów, tak, 6 śmierci, ale on naprawdę zdrowo napierdala, to kurwa po prostu widać. To jest totalnie co innego, inny poziom niż Szeliga. To jest kurwa z 10 poziomów inaczej niż Szeliga, nie? No, kolejny frag, bardzo ładnie. I co tu się dalej wydarzy? Czy dzinold zrobi następnego fraga? Oczywiście zeskoczył sobie na rampę. Ajajajajaj, kurwa, ale tarapatiren, kurwa, ich bin nicht, kurwa, aje, aje, aje. No niestety nie udało się. Okej, co wydarzy się teraz? Znowu nasz Dzinoldzik został sam na czterech. Paka podłożona, no sytuacja dosyć chujowa, patowa. Co on w tej sytuacji zrobi? Nie mam zielonego pojęcia, zaraz się przekonamy. Antyterrorysta defuje bombę, on to słyszał i zdobył dwa fragi, kurwa, nice, Dzinoldzik! Ale w ogóle jakie tragiczne ustawienie antyterrorystów w tej sytuacji, nie? No po prostu nie umieszczając oczywiście Dzinoldowi, tak? No to te antyterroryści w tej sytuacji ustawili się, no zobaczcie po prostu kurwa sami, jak oni się ustawili. Zobaczcie, twój kumpel defuje bombę, ty stoisz, coverujesz go na niuku, zamiast ustawić się w innej pozycji, żeby oponent nie miał was w tej samej linii. Nie, oni się kurwa ustawili jak pierwsze levele faceit. Tragedia po prostu, no ale nie mi to oceniać, mam tylko szósty level faceit. Tak kurwa, no przecież, no jestem chujowy, tak. No widzowie, niestety dzinold zdobył dwa fragi, ale rundę przepierdolił. No niestety rundę przepierdolił, antyterroryści ją zdefowali pakę. I pizda. Okej, a więc mamy teraz pierwszą rundę po stronie broniącej, czyli tej, która na niuku podobno jest lepsza. Jak możecie zobaczyć, tutaj chyba to jest bandura, wyjebał już dwa fragi, jest aktualnie 3 na 2, przewaga dla drużyny Dzinolda. Zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Dzinold broni drzwi, ale antyterroryści niestety podeszli od kurnika i go zaskoczyli. Czy mógł coś zrobić? Wydaje mi się, że chuja. Mimo tego jego drużyna tą rundę wygrała. Zobaczymy, co teraz. W tym momencie dzinold skrócił sobie kurnik. Bardzo fajna taktyka to jest na rundę właśnie taką force, na rundę, gdzie nie mamy kasy, gdzie chcemy przeciwnika zaskoczyć. Właśnie skrócenie czegoś na niuku, gdzie ten niuk jest bardzo taką mapą, mi się wydaje, małą i da się tam fajnie naprawdę skrócić. Czy skrócić Secreta, czy właśnie kurnik, czy dorsy. Naprawdę idzie tu fajnie zrobić. No i dzinold niczym bulion w najlepszych latach wpierdolił się na drabę i napierdala ich po prostu. No i runda tak naprawdę dla Dzinolda. No tutaj inaczej to się widzowie skończyć nie mogło. Dwa fragi na koncie naszego kochanego kurwa łysolka. I zobaczymy, co dalej. O, fajnie. Antyterroryści wyjeżdżają, terroryści wyjeżdżają na A i dzinold sobie po prostu jak kurwa do kaczek wystrzelali. Chłopaki ich po prostu kurwa wystrzelali.
Aktualny wynik to jest 10-6 dla drużyny Dzinolda, a jego statystyki to 13-10. W ogóle cały jego team gra bardzo, bardzo, bardzo równo. Nie ma tu kogoś, kto zasysa pałę i też nie ma kogoś, kto zbytnio jakoś kieruje. Naprawdę chłopaki prezentują równy poziom. Okej, co teraz? Czy dzinold postanowi znowu skrócić kurnik? Tak, skraca kurnik, ale w tym momencie wydaje mi się właśnie, że antyterroryści na niego czekali. No i niestety skończyło się tak, jak skończyło, tak? Jeden frag zdobyty, śmierć, no 1 za 1. Czy worth it? Wydaje mi się, że nie. Dobrze, 10-7, terroryści wzięli się troszkę za odrabianie strat. Dzinold jest teraz w sekrecie. Jakiś terrorysta jest także na outside, więc możliwe, że dzinold go zaskoczy. Ten terrorysta ma 20 HP i dzinold musi go po prostu zabić. To był kurwa easy w chuj frag. Wrócił na rampę i co teraz się tu wydarzy? Oj, chyba go słyszał, chyba słyszał terrorysta. Chyba słyszał. Kurwa mać, nie udało się, ale głowę mu dał, głowę mu dał. Widziałem, że tam było na koncie terrorysty naprawdę mało HP. Zobaczmy sobie to jeszcze raz, czy mam rację, czy też nie. Czy była ta głowa i... Nie, nie dał głowy, nie dał głowy. Po prostu antyterrorysta był mocno obity, no i dzinold dostał w pizdę. Jazda dalej. Okej, 11-7 dla drużyny Dzinolda, czyli tego punkta zdobyli terroryści na szczęście jakoś super nie kombekują. Zobaczmy, co tu się wydarzy dalej. Dzinold znowu skrócił kurnik. To już jest trzeci skrót kurnika w tym meczu, naprawdę. Widać, że to lubi. No i co? No wzięli go kurwa w gangbanga, tak? No co mógł zrobić dzinold? No kurwa, nawet jego ogromny, gigantyczny kutas w tej sytuacji nie pomógł. Został wyruchany po prostu z dwóch kurwa stron. I tyle. Okej, w tym momencie runda full eco po stronie drużyny Dzinolda, czyli po stronie CT-ków. I w takiej rundzie, no to gdzieś zależy nam na tym, żeby złapać jakiegoś fraga i chyba antyterrorystom to się nie udało dokładnie. No ale przynajmniej mają siano, żeby ten mecz zamknąć, bo to już jest wynik 11-9 dla drużyny Dzinolda, dwie rundy tylko do zamknięcia tego meczu. No i zobaczymy, co się tu wydarzy. Teraz Full stoi ze swoim kumplem na sekrecie. Patrzy ten secret, a bardzo dobrze, że patrzy, bo terroryści, że tak powiem, wpierdalają się tym secretem. Co tu się wydarzy? O kurwa, ale go odstrzelili. Ajajaj, jebana MK, kurwa, no heada dał, no ale niestety się nie udało i terroryści wrócili do tego meczu. Już jest 11-10, teraz walka o 11 punkt dla terrorystów i ten mecz robi się w chuj close, po prostu mega, mega close. Co dalej? Znowu kurnik, widać, że dzinold często patrzy kurnik. Teraz runda taka bardziej bym powiedział, że eko i pierwszego fraga mamy od Dzinolda, proszę bardzo. Puszujcie dalej, puszujcie dalej. Lecą chłopaki, lecą po fragi, zobaczcie, zobaczcie. To będzie ich runda, to musi być ich runda. Dzinold wziął akacza i niestety chyba ta runda zostanie przegrana. Niestety mógłby w tej sytuacji sejwować, nie zasejwował, ma siano, jest 11-11, więc wynik robi się naprawdę, naprawdę chujowy. Patrząc też na to, że aktualnie gra sobie fulla, wiadomo, ale jednak jest 3 na 5. No i co tu się wydarzy? Taka runda też znowu chujowa, no. Ale dzinold ma bardzo dobrą pozycję, bo tu właśnie wchodzą terroryści, no. Pierwszego fraga zdobył, czy będzie drugi?
Oby kurwa był, no dawaj kurwa, dawaj. Aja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 j, kurwa nie udało się. Ale chyba ktoś zrobił robotę, bo team Dzinolda tą rundę wygrał. No i ostatnia już runda w tym meczu. Dzinold ten mecz zakończył statystykami 18-17. Co się wydarzy w ostatniej rundzie? Sprawdźmy tylko, czy jeszcze może dzinold kogoś wyciągnie. O Jezus, ale kurwa Nate, ale Nate, ja pierdolę. No dobra. Nie udało się nikogo wyciągnąć, ale tak jak wam mówiłem, ten mecz na szczęście zakończył się wygraną drużyny Dzinolda 13-11. Jego finalne staty to 18-18. I teraz parę słów ode mnie. Słuchajcie, moi widzowie, w mojej subiektywnej opinii dzinold naprawdę bardzo dobrze napierdala w CSK. Widać u niego pamięć mięśniową, widać, że te full auto naprawdę fajnie kontroluje, dobrze się ustawia, dobrze pikuje, wiadomo, znajdzie się coś do poprawy, ale każdy z nas, kurwa, zawsze może coś poprawić, ale w mojej opinii jak najbardziej zasługuje na 2,5 tysiąca elo, jeśli nie nawet 2800, 2900. No kurwa, dzinold naprawdę dobrze napierdala i w porównaniu do Szeligi, który jeszcze niedawno miał też 2,5 tysiąca elo, jest to po prostu kurwa mać przepaść. Bardzo wam dziękuję, że oglądaliście ten film do końca. Trzymajcie się, cześć. Nara.